Najpiękniejsze polskie kolendy mogliśmy zaśpiewać podczas wspólnego kolędowania z burmistrzem Świebodzic Bogdanem Kożuchowiczem oraz jego żoną, panią Teresą Kożuchowicz. Kolędowanie odbyło się w sali reprezentacyjnej Miejskiego Domu Kultury w Świebodzicach.
Panie burmistrzu, każdego roku zaprasza pan mieszkańców Świebodzic na wspólne kolędowanie. To piękna tradycja. A która z polskich kolęd panu najbardziej się podoba?
No ze względu na możliwości głosowe moje, to bracia patrzcie jeno. Ale oczywiście również chyba najbardziej taka tradycyjna wśród nocnej ciszy. Zresztą naprawdę jest cała gama kolęd, które są piękne i które mi się bardzo podobają.
A ja słyszałam, że to pani jest pomysłodawcą organizowania wspólnego kolędowania.
Pomysł się zrodził z dnia codziennego. Co roku do każdej Wigilii dosyć mocno się przygotowujemy. Spędzamy ją wspólnie z całą rodzinką. Mogę tu wspomnieć, że brat prowadzi rodzinę zastępczą, więc ma 9 dzieci. Zawsze u niego odbywa się ta Wigilia. Jest nas ponad 20 osób i tam rozpoczynamy kolędą, potem czytaniem Pisma Świętego, łamaniem się opłatka, a po zjedzonej kolacji kolędujemy dosyć dużo. I też miałam takie pragnienie, jak mąż został burmistrzem, żeby stworzyć taką jedną całą rodzinę właśnie w Świebodzicach.
Panie burmistrzu, a jak panu się podobają współczesne aranżacje kolęd?
No tu mam mieszane uczucia, no ponieważ, no ale jakby z wyrazem artystycznym się nie bardzo dyskutuje, zresztą to zależy od gustu, od pewnej pewnie wyrobienia, powiedzmy, artystycznego. No pewnie kilka bym mógł wymienić, które są pięknie śpiewane. Szczególnie mi się podobają, jeżeli to śpiewa młodzież czy dzieci, w ich aranżacji, w ich interpretacji. To zawsze to wprowadza taki naprawdę radosny, sympatyczny nastrój w kolędę.
Zgromadzonych gości serdecznie przywitał burmistrz Świebodzic Bogdan Kożuchowicz.
Witam bardzo serdecznie Państwa. Naprawdę ogromnie raduje się moje serce, że spotykamy się wspólnie na kolędowaniu. Myślę, że jednej z piękniejszych tradycji naszych rodzin, naszych domów rodzinnych, gdzie wspólnie chwalimy chwałę Pana Boga, przyjście Jego na świat, gdzie wspólnie możemy tą chwałę i pokój ludziom dobrej woli na ziemi wyśpiewać. A kto modli się śpiewem, to ponoć się dwa razy modli. Tak.
Kolędowanie rozpoczął chór Akord działający przy Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów pod dyrekcją Hanny Raszkiewicz. Zaśpiewał na głosy kilka znanych kolęd.
To jest Hania Raszkiewicz, nasza instruktorka, wspaniała. Bez niej by ten zespół nie istniał. Bardzo dużo jej zawdzięczamy.
Dziękuję. I Teresa Małecka, która się opiekuje całą organizacją wszystkiego, co się z tym zespołem wiąże. Ja zajmuję się tylko stroną muzyczną i wokalną.
Nasz zespół istnieje już 6 lat, a kolędujemy z burmistrzem już bodajże po raz czwarty.
Pastorałki wykonała schola działająca przy parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja w Świebodzicach, prowadzona przez księdza Mateusza Pawlicę.
Proszę księdza, czy tradycja kolędowania w naszych domach jest wciąż żywa?
Znaczy, sądzę, że jest to żywa tradycja. Nie wiem, na przykład u mnie w domu jest to żywa tradycja. W czasie Wigilii się kolęduje, śpiewamy kolędy. Myślę, że poza tym no, też takim miejscem, gdzie się kolęduje, są kościoły. No bo w ogóle w kościołach się jednak kultywuje śpiew, śpiew wspólny i ludzie śpiewają. Nie wiem, czy to nie jest jedyne miejsce dziś, gdzie się śpiewa po prostu wspólnie, gdzie ludzie śpiewają pełnym głosem i gdzie wszyscy śpiewają. No myślę, że też w wielu domach się też kolęduje. Moi znajomi się często spotykają na wspólnym kolędowaniu, mają swoje ulubione kolędy, pastorałki. Myślę więc, że no jest to ciągle żywa tradycja.
Przed zebraną publicznością pojawił się pan burmistrz i z męską częścią chóru zaśpiewał swoją ulubioną kolędę.
Pan burmistrz Bogdan Kożuchowicz zachęcał mieszkańców Świebodzic do prowadzenia koncertu. Dzięki temu w ich wykonaniu usłyszeliśmy m.in. kolendę Cicha Noc, Święta Noc, Do Szopy, Dzisiaj w Betlejem, Jezus Malusieńki czy Gdy Chrystus się rodzi. Na scenie pojawił się również duet śpiewający kolendę Mizerna Cicha, Stajenka Licha.
Jak spędzasz czas podczas wieczoru kolęd z burmistrzem Świebodzic?
Przede wszystkim śpiewamy piękne polskie kolendy, również zagraniczne. Jest wspaniała, niepowtarzalna atmosfera i też jest dużo poczęstunków i jest świetna zabawa.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki.
Bardzo fajnie czas spędzamy, są fajne kolendy, jest dużo ludzi, jestem tu po raz drugi, jest bardzo wesoło. Będę zachęcał większą ilość osób, żeby przyszła, żeby się fajnie bawiła i żeby fajnie spędzała czas.
Żona pana burmistrza dbała o zebranych gości, częstując ich pysznymi słodkościami, kawą i herbatą.
Dobrze?
Wspólnemu kolędowaniu towarzyszyło poczucie humoru pana burmistrza i doskonały dowcip.
Bydlęta klękają, biorę na siebie. Cuda, cuda ogłaszają oczywiście wszyscy, jak tu jesteśmy. Dobrze?
Burmistrz miasta śpiewał kolendy na przemian z publicznością, prezentując swój silny i donośny głos, a miał się czym pochwalić.
Bydlęta klękają. Bydlęta klękają.
Bardzo spędziłam mile ten wieczór. Spotykamy się co roku. Pan burmistrz jest tak wspaniałym człowiekiem, że naprawdę chęć tutaj aż ciągnie, żeby przyjść, razem z wszystkimi się pobawić, pośpiewać. Także naprawdę było bardzo miło. No jestem bardzo zadowolona.